Wiktor Długosz, Korona Kielce, wróciłeś na boisko po kilku tygodniach przerwy. Ostatni twój występ w wygranym spotkaniu z Lechią Gdańsk, okraszony twoimi dwoma golami, a tutaj, no niestety, porażka z Rakowem Częstochowa 1-4. Za wysoka pewnie z perspektywy tego, co działo się na murawie. Jak ty to oceniasz?
No, dla mnie osobiście taki słodko-gorzki smak, bo cieszę się, że gdzieś wróciłem szybciej niż przewidywano i bez jakichś tam dolegliwości bólowych, a co do meczu, no to tak, nie zasłużyliśmy na taką przegraną, ale gdzieś ten początek meczu nie był na pewno najlepszy w naszym wykonaniu. Ciężko później grać z Rakowem, jak się przegrywa 2-0. Wykorzystali to w końcówce, że się trochę odsłoniliśmy i uważam, że zasłużenie przegraliśmy.
Choć przy 1-2 graliście nieźle w piłkę, były stwarzane sytuacje, może one nie były stuprocentowe, zabrakło strzałów na bramkę Oliwiera Zycha.
No tak, gdzieś już ta końcówka pierwszej połowy uważam, że dobrze wyglądała. Gdzieś ta pierwsza bramka dała nam dużo energii. Raków się cofnął, mieliśmy swoje sytuacje. Tak samo początek drugiej połowy też uważam, że całkiem niezły. <clears throat> Mieliśmy jakieś sytuacje na 2-2 i może ten mecz by się inaczej potoczył, no ale taka jest piłka.
Dobre zmiany chyba, bo i twoja, i Marcela Pięczka, i Huberta Zwoźnego, i Wojtka Kamińskiego.
No tak, to uważam siła drużyny, że gdzieś nawet jeżeli tych rotacji w składzie jest trochę więcej i zmiennicy dowożą jakość i tak to powinno wyglądać. Nieważne kto zaczyna, nieważne kto kończy. Ważne, żeby nam się zgadzał wynik. No dzisiaj się nie zgadzał, ale uważam, że dłuższymi momentami możemy być z siebie dumni.
5 meczów bez zwycięstwa Korony Kielce, w tym 3 porażki, 2 remisy. Wpadliście w taki lekki dołek, z którego trzeba by jak najszybciej chyba wyjść.
No tak, no możemy gdzieś tam gdybać, że gdzieś te 5 meczy były takie, że nie wygraliśmy, ale też było kilka z nich było takich na styku, że mogliśmy zgarnąć te 3 punkty, jak nie wiem, przykładowo mecz z Górnikiem, więc <clears throat> taka strata 2 punktów tu, gdzieś tam 1 punkt, to na pewno boli. Ale teraz mamy przerwę reprezentacyjną, trochę odpoczniemy, weźmiemy się do roboty i mam nadzieję, że już Widzewem po prostu wygramy.
Dawid Błanik, Korona Kielce, jest szósty gol w tym sezonie, ale też i porażka 1-4. Z perspektywy boiska nie do końca wynik odzwierciedla chyba to, co się działo.
Myślę, że zdecydowanie tak jak pan powiedział, no 1-4 po takim spotkaniu to boli, bardzo boli, bo mieliśmy naprawdę bardzo dużo fajnych momentów, szczególnie w pierwszej połowie. Na pewno boli to, że zaczęliśmy grać od wyniku 0-2, więc na pewno musimy to przeanalizować, bo tak się dziać nie może. Przyjeżdża klasowy przeciwnik, więc jeżeli popełniasz dwa błędy od razu na początku, to później się gra Bardzo ciężko, ale myślę, że zareagowaliśmy na to bardzo dobrze. Strzeliliśmy bramkę na 1-2 i gdzieś podbudowani wyszliśmy na tą drugą połowę. Staraliśmy się atakować, otworzyliśmy się i po prostu Raków dobił ten mecz.
Do pola karnego Rakowa Częstochowa dochodziliście, graliście dobrze w piłkę, zabrakło strzałów, bo tak naprawdę Oliwier Zyk zbyt dużo pracy nie miał.
Tak, no, tych strzałów było bardzo mało. Też Raków słynie z tego, że ta obrona jest na bardzo wysokim poziomie. Gdzieś drużyny ciężko mają stworzyć jakąkolwiek stuprocentową sytuację. Dzisiaj Raków to pokazał. Nic, my wracamy do pracy. Przed nami przerwa reprezentacyjna, którą musimy wykorzystać bardzo dobrze na bardzo dobrą jakościową pracę, bo przed nami bardzo, bardzo ciężki wyjazd, ale cieszymy się na to i mam nadzieję, że po prostu w następnym spotkaniu zapunktujemy za 3.
W dobrym momencie przychodzi ta przerwa, bo 5 kolejek ligowych nie wygraliście meczu, 3 przegraliście, 2 zremisowaliście. Ja wiem, że w międzyczasie było to zwycięstwo w Pruszkowie ze Zniczem, ale to Puchar Polski i pierwszoligowiec, więc spójrzmy tylko na ligę. Czy ona w dobrym momencie przychodzi, że rzeczywiście troszkę spokoju wam więcej teraz potrzeba?
Ciężko powiedzieć, bo na pewno po meczu, w którym się przegrywa, każdy zawodnik chce za chwilę zagrać kolejne spotkanie jak najszybciej, żeby spotkanie wygrać, więc mamy za 2 tygodnie mecz. Musimy spokojnie podejść do tej pracy, pielęgnować rzeczy, które wychodziły, bo tak jak powiedziałem, no dzisiaj było mnóstwo fajnych rzeczy, ale koniec końców liczy się wynik, więc skupiamy się na pracy i mam nadzieję, że te 2 tygodnie poprawią ten zespół i efekty będą w najbliższym spotkaniu.
To powiedz, Dawid, jeszcze jak sytuacja zdrowotna, bo poprosiłeś o zmianę, poczułeś ukłucie, wszystko w porządku?
Tak, jeżeli chodzi o mnie, to na pewno cieszę się, że do następnego meczu mamy 2 tygodnie, bo gdzieś poczułem spięcie w lewej nodze, więc mam nadzieję, że nie jest to nic groźnego i będę do następnego spotkania gotowy.